Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego potrzeba nam mitologii. Jak pierwszemu lepszemu spotkanemu człowiekowi, nawet wykształconemu często, yy, zadamy pytanie, czym jest mitologia, to po jakimś tam zastanowieniu, po pewnej zadumie, yy, osoba ta nam powie, że mitologia to jakieś bajki, opowiastki o bogach, bohaterach z przeszłości, ogólnie wymysły, najczęściej niewarte uwagi. Ale jeśli Państwu powiem, że mitologia to są zbiory opowiadań poszczególnych ludów, które powstały na bazie ich doświadczenia i mówią nam o tym, jak te ludy, jak te, te ludy, członkowie tych ludów przeżywali życie, jak ustawiali się wobec tego życia. Jest to zbiór postaw i porad, jak przeżyć życie, jak zachować się w poszczególnych sytuacjach i ogólnie jak należy żyć, aby żyć w sposób odpowiedni. Jest to właśnie zbiór opowieści, które służą jako porady na temat przeżywania życia i ustawiania się wobec poszczególnych sytuacji w życiu. Jeśli tak zdefiniujemy mitologię, to wtedy będziemy automatycznie wiedzieć, dlaczego jej potrzebujemy. Mianowicie, potrzebujemy mitologii właśnie dlatego, żeby wiedzieć, jak zachować się w poszczególnych sytuacjach, jak uczyć się ze skarbnicy wiedzy, jaką jest historia, tradycja i ludzkie doświadczenie, czego na przykład nam brakuje. Co obecnie y, mogą przekazać rodzice w większości przypadków dzisiaj y, swoim dzieciom? Tylko mogą przekazać swoje y, problemy i niesnaski związane z tym, że są zaganiani cały czas i myślą tylko o jednym, jak przynieść jak najwięcej kasy do domu w jak najkrótszym czasie. No nie jest to budujące, jakbyśmy powiedzieli. Taka informacja nie niesie za sobą żadnego ładunku eschatologicznego, a ładunek eschatologiczny pokrótce można scharakteryzować jako coś, co mówi nam, skąd jesteśmy i dokąd idziemy. I tak właśnie wychowana młodzież bez żadnych celów życiowych, jeśli jest poza domem, to często łączy się w gangi lub różne grupy, które tworzą swoją własną mitologię, swoje własne rytuały, które nadają sens ich istnieniu i sens ich działalności, ponieważ czegoś takiego od rodziców nie dostali, czy od swoich społeczności nie dostali, od szkoły, czy od swoich y, rówieśników, czy od starszych kolegów i koleżanek. Y, ponieważ, jak już wspomniałem, dzisiaj ludzie są zainteresowani tylko tym, jak można w jak najkrótszym czasie zdobyć jak najwięcej kasy. A jednak człowiek potrzebuje tego ładunku eschatologicznego, który określa, skąd jesteś, czyli jednocześnie kim jesteś i dokąd zmierzasz. To jest bardzo potrzebne. I coś takiego właśnie dawała ludziom mitologia, którą dzisiaj żeśmy zamknęli w książki, zamknęli w atlasy i nie korzystamy z niej. Dla nas, jako wychowanków cywilizacji łacińskiej, czy ogólnie wychowanków cywilizacji z kontynentu europejskiego, bo nie ma czegoś takiego jak cywilizacja europejska, są cywilizacje europejskie, tu odsyłam do Feliksa Koniecznego, to naszą podstawową mitologią jest mitologia chrześcijańska, czyli to, co w Biblii, jest to po części mitologiczne, po części historyczne, mitologia grecka oczywiście i mitologia rzymska plus mitologia też i nordycka, słowiańska i celtycka, gdyż tych tradycji też nie możemy zaniedbać i też uważam, że usuwanie ich w cień, jak to w wielu społeczeństwach, które w przeszłości były bardziej chrześcijańskie, nastąpiło usuwanie w cień tych doświadczeń zbiorowości celtyckich, germańskich lub słowiańskich, nie było najmądrzejszym posunięciem, ponieważ jak już mówiłem, mitologie mówią nam o tym, jak przeżywać życie, jak ustosunkować się do poszczególnych sytuacji. Jest to skarbnica różnych postaw i doświadczeń, z których możemy czerpać i ustosunkować się do ludzkich doświadczeń, takie jak radość, ból, cierpienie, narodziny, śmierć i tak dalej. Więc każda tradycja, zwłaszcza jeśli jest pobliska naszej i naszą uzupełnia, jest coś warta. Więc mam nadzieję, że tutaj tak definiując mitologię, przekonałem spokojnie Państwa o tym, że mitologia jest nam potrzebna, dlatego yy, musimy sami sobie ją odświeżyć i później odświeżyć ją naszym młodszym znajomym i pociechom, jeśli je mamy, właśnie dlatego, żeby wiedzieli, jak przeżywać życie, jak sobie z wieloma sytuacjami poradzić i jak i gdzie szukać rozwiązań problemów, czyli czerpać ze skarbnicy przeszłych pokoleń, czyli z różnego rodzaju mitologii naszych kręgów kulturowych oraz naszych kręgów cywilizacyjnych. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.